Królestwo Francji jest to państwo, które istnieje od maja 2009 roku. Stolicą jest Paryż, słynne miasto zakochanych. Głową państwa jest król, który panuje na zasadzie monarchii konstytucyjnej. Francja podzielona jest na 6 regionów administracyjnych. Główne stolice to Lille, Strasburg, Nantes, Paryż, Marsylia oraz Bordeaux. Królestwo Francji oferuje wszystko, o czym można marzyć, wybierając się w podróż w celach turystycznych. Wspaniałe miasta, piękne plaże, bardzo dużą liczbę zabytków i wspaniałe krajobrazy. Obowiązkiem dla każdego turysty jest odwiedzenie Paryża, miasta zakochanych oraz centrum mody i kultury. Dépêcheur to francuskie określenie na relaks poza domem, gdzie człowiek może odnaleźć samego siebie. Od Saint-Tropez zaczyna się Lazurowe Wybrzeże lub inaczej potocznie zwana Riviera Francuska, czyli urokliwy krajobraz, słońce, morze, ponadto bujna roślinność i beztroski styl życia. Przy okazji wizyty w Królestwie Francji nie można odpuścić sobie skosztowania francuskiej kuchni. Żabie udka, sery, ślimaki czy też naleśniki francuskie lub wino. Tego nie można za żadne skarby ominąć. Francja prowadzi aktywną politykę zagraniczną, tworzy uczelnię wyższą, posiada bogato zaopatrzoną bibliotekę. Stworzyli Królewską Akademię Francji. Tak jak w monarchii Austro-Węgier posiadają również media. Jednym słowem Francja zapomina o kryzysie, który ją męczył przez długie dni jej istnienia. Zmiana ustroju okazała się strzałem w dziesiątkę, jednak jeszcze jest wiele przed nimi. Ja jako obywatelka monarchii Austro-Węgier zachęcam Was, przyjedźcie do Królestwa Francji.